No i tak. Co ja tu robię, jak zimno jest? Jak widzicie, jakiś transformatorek, druty. Są rameczki po wytapianiu. Dobrze napięte? Dobrze, nie? To jest węza mojej roboty. Farba do budy, zapas węzy. Już kolejne rameczki jeszcze do zadrutowania. To jest węza. Trochę coś jasno się robi. Ona jest tak żółciutka. Na porównanie. Ta jaśniejsza to jest oczywiście z mojego własnego wosku, z pasieki, obieg zamknięty. A ta węza to jest od pana, którego nikomu nie polecam. Producenta wszyscy znają. Tak, a to jest węza, którą... Jak tu światło złapać lepsze? Będziemy tu wtapiać. No trochę tak jest, że widzicie, dookoła tu trochę brakuje. I co ona z tej strony ma ładnie zrobiony wzorek, tak? Na komóreczkę małą. A z drugiej strony tego wzorka tak równo nie widać. Dlaczego? Bo robimy to metodą taką, tu są odpadki. Tu mamy takie silikonowe formatki. Widzicie? To jest odlew zrobiony z silikonu. I po prostu silikon wylewa się na taki gotowy plaster węzy. I co? Tu w kąpieli wodnej rozgrzewamy wosk. Ten dopiero będzie szedł. Tak, żeby go zagrzać do temperatury co najmniej 80 stopni. Potem bierzemy takie profesjonalne urządzenie malarskie. Wałeczek oczywiście. To, że nie plastikowe, tylko jakaś bawełna. Naturalny materiał. Prosto tam bierzemy, namaczamy i ciach, ciach malujemy. Raz w jedną i rozprowadzamy jeszcze w drugą. Ostygnie. Tak mamy jeszcze tutaj tych plasterków chyba 6. Lecimy tak 6 do końca pomalowanych i wracamy od początku i jeszcze raz robimy to samo, nie? I z tego wychodzą nam właśnie takie oto plasterki. Wiadomo, no, krawędzie są takie poszczępione. Jest to kruche, bo to, o, widzicie, byle ruszyć i już pęka. Trzeba się z tym w cieple obchodzić. No wiadomo, w tych miejscach, gdzie są dziury, często powstaje zabudowa drutowa. Na odwrocie również.
Bywa. Różnie to z budową jest. Prawda, w tym roku to tak tylko taką węzę mam. No poza tą, ale to jest węza trutowa. Też takie ramki stosuję u siebie, że daję cały plaster węzy. Tak, oczywiście tak samo wtapiamy. Pszczółki to odbudowują, zaczerwią na trutnia. Nie zawsze jest pełna ramka trutniu, czasami są rogi nieodbudowane. I co, w momencie, gdy już czerw jest posklepiony na całej ramce, wiadomo, widelec, wywalamy wszystko. Dla kurek najlepiej, dziobate wszystko zjedzą. No, walimy. I co? I ramka z powrotem do ula. I tak z dwa razy. Teraz przez maj. Raz, że ma to plus taki, wiadomo, waroza. To chociaż w pierwszym, źle mówię, bo w pierwszym tym takim wydłubywaniu tej warozy dużo nie ma. Ale w drugim to już jest sporo. I co właśnie jeszcze, to nastrój rojowy w rodzinie. No rodzinki, które muszą taką ramę całą odbudować wielkopolską, to jednak ten nastrój rojowy tak ciężko im wbić się, nie? Wypracują się. No i spokój, a szczególnie teraz, kiedy mamy za oknem taką piękną pogodę. Teraz akurat już przestało padać, ale chmury, zimno takie, że tam 4 stopnie było. Koło 11, jak byłem na pasiece. No tu zapasy ramek dalej jeszcze trzeba to oczyścić. Po wytopie były trochę sodowane. Nie w takim 3,5%, nie wiem ile, jak ja to roztwór robiłem, ale no, trzeba było je trochę wybielić. To są ramki, które były dwa razy już w ulach, czyli taką rameczkę. Jak w tym roku wyląduje, za 2 lata ją wytopimy, wtedy będzie tylko oczyszczona, nie będzie sodowana, o w taki sposób jak te tutaj. Tu są z zeszłego roku. Znaczy no, wytopione były. W tamtym roku je usuwałem, wytopiłem, a jeszcze nie mają. Dopiero teraz, gdy dostaną węzę, to będzie widać po kolorze. Dostaną węzę, ta węza będzie cały rok ten, cały rok przyszły. I jak pójdą do topienia, no to wtedy już będą sodowane o do właśnie takiej postaci jak te. To nie są nowe, to są już wyczyszczone rameczki. Tamte są nowe. Mam jeszcze zapas nowych. Te piękne roślinki czekają na zmiłowanie, jak ktoś jej podsypie ziemią. Może i dzisiaj jeszcze to zrobimy.
I to tak. To już każdy wie, jak się robi, nie? Chociaż jak ja wam to pokażę. Wtapianie węzy, żeby coś było. Drucik musimy tu przyłożyć. I tu. No, poszedł prąd. Ciach. No i jest prawie, że dobrze. Tu trochę druciki gdzieniegdzie wystają, no bo węza ta nie jest taka równiutka. Widzicie? Tu prawie jest w całości, tu trochę nie. Ale trzyma się to dobrze. W tamtym roku już spróbowałem. No miałem duży problem z węzą, którą dawałem wosk do przerobienia. Czyli z powierzonego wosku miałem mu dostać węzę z mojego wosku. Ale okazało się, że to nie jest z mojego wosku. Bardzo duże problemy miałem z odbudową. Pszczółki nie chciały tego budować, robiły dziury, spływało to. Więc w tym roku już, w tamtym roku jeszcze zacząłem, zrobiłem jeden taki plasterek silikonowy i zacząłem poddawać tą węzę. No niestety jest ten minus tego taki, że tu bardzo często, mimo tego, że dajemy tą ramkę pracy, pojawia się duża część zabudowy trutowej. No ale z tego względu, że robimy to sami, to zawsze można to wymienić. No i pszczółki mają to, co chcą. Nie? My tak się skłaniamy do tego, żeby je zmuszać do budowania wszystkiego tego, co chcemy. Ale dla dobra rodzinek może lepiej jest jednak tak, że niech sobie nabudują tych trutni, nie? I to tak. Tyle z ciekawostek. Biorę się do jakiejś pracy, trochę tego jeszcze jest do zrobienia. Dobra, no nie myślę, że to robię do rodzin, chociaż dostaną niektóre rodzinki jeszcze węzę. Ale to już jest przede wszystkim pod odkłady, które dostaną, które powstaną. No, tu jeszcze rameczki, rameczki. Te do przeróbki. A to są te długo wyczekiwały na swoją kolej. Widzicie, to jest ramka hoffmanowska. Tylko na początku zbijałem, stwierdziłem, że będzie lepiej od dołu, nie? No ale jednak nie. Dużo lepiej jest, jak jest tak, jak ma być, czyli gdy ramka jest o tak, tutaj, nie? Łatwiej dopchnąć, lepiej się to trzyma wszystko.
I to tak. Taka to węza jest. No i bierzemy się za robotę. Skrobiemy. O, tu jeszcze niedokładnie wyskrobałem. Takie nadmiary trzeba skrobać. A co ja robię z ramkami po sodowaniu? Ocet, woda z octem, czy dokładnie to z kwasem octowym, 5 litrów na 200-litrową beczkę. Tam nie ma pełnych 200 litrów wody. Po wyciągnięciu z roztworu sody, sody to też daje około 2 kg na 200 litrów. Moczą się tak około 10 minut. Tak sobie składam właśnie, jak tutaj widać, w takim słupku. Wiążę to sobie drutem. Zanurzam. Zostawiam na 10 minut. Po 10 minutach wyciągam. Do odcieknięcia opłukuję wodą, wężem. I do wysuszenia. Nie? Znaczy wodno, no jeszcze z tym octem lecimy, nie? A potem do suszenia. I po suszeniu wiadomo jeszcze gdzie bądź zostają takie części właśnie woszczyny z wytapiania. No tak jak tutaj widać, nie? Trzeba to ładnie jeszcze wyskrobać, żeby ładnie było. A jeszcze jeden bajer taki, co my tu robimy. Słodkiego, miłego życia. Dla pszczółek cukier puder z antyzbrylaczem, glukoza. Czyli nie ma tej jakiejś skrobi, nie wiem co tam jeszcze dodają jako antyzbrylacz, ale z glukozą jest ok. Sprawdzałem. Nie ma żadnych takich efektów ubocznych. Będziemy robić z tego ciasto. Zamiast syropku dodajemy takie cudo. Taki fajny czarny miodek. To jest taki. Jeszcze nie skrystalizował tak do końca. To jest miodek nektarowo-spadziowy z czerwca. I po dekrystalizacji wygląda tak, ma piękny taki kolorek. Może trochę do światełka go pokażemy. No, taki kolorek ma. Chociaż tu światło to górne tak daje. Zrobi się, wygląda jakby był czerwony. No ale to nie jest czysta spadź jodłowa. To jest z okresu jeszcze kiedy o, i lipa kwitnie. No i jeszcze całe mnóstwo różnych roślinek na łąkach, które ciężko by było zliczyć tego wszystkiego. Zresztą tam na poprzednich filmach widać, w jakim ja terenie tutaj sobie z pszczółkami walczę. Co one tu zbierają. Głównym pożytkiem jest przede wszystkim spadź. No tu jest kilka lipek przed domem.
Tu jedna taka mała usycha, tam potem lipka, tam w oddali też takie duże lipka, tam koło tego kościółka też jeszcze lipa. Koło tego kościoła to cały ten, tam z tyłu jest cmentarz, był pełny taki szpaler tych lip, ale niestety został wycięty, bo liście leciały, nie było komu grabić tego na cmentarzu, więc stwierdzono, że trzeba je wyciąć. No ale tak tu jest, więc tutaj z miodkiem lipowym bywa różnie. Tej lipy nie ma za dużo. Pszczółek pewnie więcej niż lipy. No i co? No i tyle, nie? Ciasto to wiecie, jak się robi. Wiadro, mieszadło, najlepiej jakieś odcynkowane, albo z nierdzewki, ja mam odcynkowane. I do konsystencji takiej, żeby się nie lała. Pójdzie do podkarmiania odkładów. Będą dostawały oczywiście i syropek, ale głównie ciasto. Przynajmniej kilogram na tydzień. Mamy tu 20 kg tego cukru. Ile wyjdzie miodku na to? Nie wiem. Się okaże. Nie pamiętam ile to, bo zrobiłem to nieraz, ale nie pamiętam, różnie to bywa. Ile ten cukier wciągnie miodku. A no i oczywiście jeszcze mielony pyłek kwiatowy, ale tu go nie mam. Właśnie, bo zawsze zapomnę o czymś powiedzieć. No i tak. Taka to u mnie węza. Widzicie, ona tak trochę wygląda jeszcze sfalowana, krzywa. No ale pszczółkom to nie przeszkadza. Ważne, że jest z wosku pszczelego. Wosk oczywiście jest klarowany i sterylizowany w autoklawie. Znaczy nie u mnie, bo ja nie mam kolegi. Kolega mi to tak... No, trochę go muszę pomęczyć, bo nie chce mu się tego robić. Daleko ode mnie mieszka, muszę to wysyłać, pakowanie takie tam, no. I później go tylko, wiadomo, rozgrzewamy wałeczek i powstaje taka oto węża domowej roboty. Wiecie, no nie wiem, co to na przyszłość będzie. Na razie jest tych rodzin 22 i 4 w warszawiakach. A teraz jest plan, że ma powstać kolejne 22 rodzinki. Więc nie wiem, co to będzie dalej. Na ten rok jakoś zrobimy. To jest tak na wszelki, na pierwszy strzał powinno wystarczyć. Nie wiem dokładnie, ile tu tych kilogramów zużyłem, ale wychodzi 13 plastrów z kilograma. <clears throat> Wychodzi 13 plastrów takiej węzy. Widzicie, ona jest tak przeróżnie, czekaj, może tak będzie widać, jak to jest z jednej strony. Widzicie, tu jest ładna komóreczka odwzorowana, a tu jest tak, no nieładnie, czasem po środku jest prawie gładkie. Więc z odbudową jest różnie, no ale czego to się nie robi, żeby pszczółki zdrowe były.
Z tą węzą to akurat nie ma problemu, szczególnie jak się podaje teraz. Choć raczej no, czy wygląda to może i ładnie. No ale to raczej wosk nie jest, nie? Tamta już by się połamała. Czy to jest no, zimno, czy jak, nie wiem jak to. Ale z wytopu właśnie, co jeszcze było ciekawe. Dlaczego tamta? Zostało mi kilka takich obrzynków, plastrów, co tam do ulików weselnych, tak jak wkrawałem. I było gdzieś tego około kilograma. I tak sobie myślałem, wezmę, wrzucę do tego, wyklaruję. Jak zobaczyłem odpad z klarowania węzy, która powinna być sterylnym, czystym woskiem, to się załamałem. Potem resztki, jak wszystko powyzbierałem, a było około 10 kg tego. To z 10 kg prawie 3 kg odpadło. Tyle było badziewia tego gorszego w sumie, bo to było tak, przypominało jak zwykły odpad z klarowania, z wytapiania ramek. Tylko zapach tego i konsystencja no była przedziwna. Więc dlatego właśnie węza własna. Mimo pewnych komplikacji, co jeszcze się okaże, bo podałem 2 tygodnie temu, a nie było tak do końca okazji poprzeglądać, jak wszystkie ramki odbudowały, bo te w górnych korpusach, gdzie miodnia, no odbudowały ładnie. No niektórych widziałem, że zrobiły czerw trutowy, trutową zabudowę, ale dokładna ocena to dopiero będzie, nie? Jak się zrobi cieplej. Jak się zrobi cieplej. Mam nadzieję, że to już niedługo, bo zapasy na razie mają, karmić nie trzeba. No ale przydałoby się coś tego miodku jeszcze im tam ukraść. Zobaczymy, czy się da. Dobrze, że karmić przynajmniej nie trzeba, no a resztę zobaczymy. I to tyle. Pozdrawiam.